Cześć! Zajmując się od dłuższego czasu przyrodą, ochroną przyrody, rzekami, no mógłbym popaść w bardzo nieprzyjemny, smutny nastrój. Dlatego staram się te smutne widoki pożaru czy suszy nadrabiać widokami miłymi, zwłaszcza działalnością bobrów na przykład. Bardzo lubię oglądać tutaj spiętrzyły rów w lesie. No i skoro już bobry spiętrzyły w nim wodę, to oznacza, że w zimie można z tego skorzystać. Mamy weekend, czemu by w ramach współżycia z bobrami nie przejechać się na łyżwach po zamarzniętym rowie odwadniającym bagienny las. No dzięki działalności bobrów ten rów troszkę mniej odwadnia. Patrzcie, kolejna tama w tej kaskadzie, woda opływa bokiem, tak jak to być powinno. Woda powinna tutaj płynąć szeroko tą dolinką zamiast rowem. No i tak tutaj się już dzięki bobrom dzieje. Bardzo fajnie się to ogląda. Uuu, chyba muszę ominąć. Nie jeździłem nigdy wcześniej na łyżwach po lesie. Jest to niewątpliwie ciekawa aktywność. Rzadko trafiają się takie warunki, że mamy mróz przez dłuższy czas i nie mamy śniegu. No jak widzicie, jest biało, ale to taki ledwo śnieżek. Naprawdę nie ma go wiele. Lód jest na tyle gruby, że spokojnie mnie utrzymuje, a nawet jakby nie, to ten rów pewnie nie jest głębszy niż po udo. No a zabawa przednia. Dziękuję bobrom za tą możliwość. Wszędzie dookoła w rowach albo ciurka przy dnie, albo w ogóle nic nie płynie, a tutaj bardzo ładnie. Wjechałbym gdzieś głębiej w las, ale nie wiem, czy mi się to uda. Ciężko efektywniejszy sposób poruszania się po tych mokradłach. Trzeszczy lód.
O, tam już koryto Dębowca. Ale wyżej jest Bobrowa Tama. Może uda mi się do niej dotrzeć i tam po rozlewiskach na Dębowcu też pojeździć. A może i po samym korycie. Lód wygląda całkiem stabilnie. Tak w luksusowo. Rzadko jeżdżę na łyżwach, częściej na rolkach, więc być może wygląda to ślamazarnie, tak też się czuję, ale przyjemność wspaniała. A przede mną Bobrowa Tama. Dobra, na chwilę wyjdę na ląd. Poniżej tamy odbywa się jakiś przepływ, choć niewielki. Ona rozprowadza tą wodę na boki w dolinę. Nie jest wysoka, ale utrzymuje poziom wody w tym łęgu olszowym. No dobra. Bajka. O, ho, ho. Pada śnieg. No, przepiękne warunki zimowe. Martwe drewno w korycie. Bardzo pożądane. Co prawda nieco spowalnia moje tempo, ale przecież z nikim się nie ścigam. Czasem z bobrami, oto kto pierwszy zatrzyma jakąś wodę. No dobra, dojechałem w jakiś ślepy zaułek, jakąś cofkę. Tam mamy koryto Dębowca. A tu gdzieś powinienem mieć fotopułapkę. Może ją sczytam przy okazji. Ale gdzie to było?
Samo koryto poza tym fragmentem, który wpływa w bobrowe rozlewisko, jak widzicie, nie zamarzło. Niestety susza jest taka, że nie rozlało się tutaj szeroko w całą dolinę, jak dzieje się co roku. No więc nie jest to obrazek przyjemny. Co nie zmienia faktu, że jest tutaj jak zwykle pięknie, no tylko mogłoby być znacznie, znacznie więcej wody o tej porze. Niesamowite. Nie mam jak wam tego pokazać lepiej, ale jelenie się tam porożami przepychają. Mamy luty. No więc obserwowałem przez dobre kilka minut przez lornetkę prykające się jelenie. Przyjechałem sobie tutaj na łyżwach. Na fotopułapkę nagrały się sarny z młodą, w miarę młodą. Dość nieprawdopodobny zbieg zdarzeń, ale prawda jest taka, że jest to najbardziej realny świat, jaki mamy. Tylko że już rzadko kiedy, a przede wszystkim rzadko gdzie możemy go obserwować. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy mieli przyrodę zachowaną w rezerwatach, żebyśmy mieli wodę. Być może jak ktoś nigdy w życiu nie wysiadł z samochodu poza miastem, no to ciężko mu to zrozumieć. Być może trzeba takich momentów doświadczyć, żeby widzieć cel i sens w ochronie przyrody. Polecam.
To tyle na dziś. Ja odkładam kamerę i jeszcze sobie chwilkę tutaj spędzę w tej fantastycznej ciszy, fantastycznej, pełnej wody. No powiedzmy, że pełnej wody w przyrodzie. Do zobaczenia w kolejnych filmach, pewnie bardziej dotyczących problemów jakichś, jak zwykle, a nie podziwiania natury.